Nope. Nie są wcale trudne, możecie po prostu naciskać losowo klawisze i klawisze właściwie aktywować losowo te świeczki i to nie będzie takie trudne. I kłamałem, są tylko trzy cały czas. Zobaczmy. Chaos, umysł, porządek, czas. Nie, chyba jest więcej. Ale nie widzę. Chaos, umysł, porządek? Tylko czasu nie mam. To ciekawe. Chaos, umysł, porządek. Nie widzę tylko tak jakby czasu i to jest klucz znowu. Okej, zatem mogliśmy... To nie jest takie kompletnie prowadzące za rączkę, co się raczej grze chwali. Nie zapamiętałem tego. Właściwie pamiętałem, że zwykle <laughs> naciskałem po prostu sobie losowo te wszystkie świeczki i jakoś wychodziło. Kiedyś chociaż raz zrobiłem to poprawnie. Ale tylko chyba pierwszą. Za drugim podejściem, za drugą zagadką już tak nie musiałem robić, gdyż po prostu no, wyszło mi. Tak, to miejsce jest niefajne, naprawdę. To jest kolejna łamigłówka. I właściwie jest ono trochę bardziej irytujące. Jak widzimy, mamy te cewki, przez które płynie prąd. To, co chcemy tu zrobić, to dezaktywować wszystkie cewki w okolicy, żeby po prostu nas mogły przepuścić. Każda inna próba sforsowania tego skończy się naszą śmiercią od razu. Nie dostaniemy żadnych obrażeń po prostu. Od razu zginiemy. I voilà. Okej. To było prostsze. Zapamiętałem tę zagadkę jako coś trudnego, ale... W porządku, jeszcze jedne drzwi otwarte. To są właściwie ciekawe zabezpieczenia i nie mam zielonego pojęcia, jak mają działać. Okej, po drugiej stronie. Teraz chcemy udać się chyba tutaj. To był czerwony pokój. Z tego, co zapamiętałem. No, czerwony pokój był tu. Okej, świetnie.
W porządku, znajdujemy się w drugiej sekcji posiadłości Grauta. Zasady właściwie się nie zmieniły. Cały czas atakują nas gule. Oczywiście te łyse. Reszta woli po prostu sobie płakać w kącie. O ile pamiętam, gdzieś tutaj można było znaleźć krew. Ale to chyba nie jest to miejsce. Chociaż po ilościach, po tym co się znajduje na podłodze, to raczej sugerowałbym się tym, że można to znaleźć i... Zobaczmy. A myślę, że na jednego Bloodbatha mnie stać. O, świetnie. Wow, jest więcej chyba tych worków z krwią. Czy paczek z krwią. Tak, mamy tę krew, o której mówiłem na samym, samym początku gry, to jest to krew starszych. Ta krew odnawia nam wszystkie punkty, no punkty krwi. <laughs> Jest to niestety takie masło maślane i wydaje mi się, że tego wampira... No, jednak. Dobra, czyli walka. Dobra, dobra. Żeby nie tracić... Wow, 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 za dużo ich. Dobra. Oh, come on. Właściwie zadają mi naprawdę śmieszne obrażenia. No ale to gule. Nie można ich winić. Czuję się jak czołg. Naprawdę niesamowite doznanie, odkąd jestem Ventrue, który ma właściwie siedzieć w jakimś eleganckim biurze i planować wszystkie intrygi. Okej. Zobaczmy, czy się zdało na nim pożywić, odkąd jeszcze wytrzymałość trwa. Oh, come on. Problem z pożywieniem jest taki, że tak długo trwa, często naciskam kilka razy F, a jeśli naciśniecie F ponownie podczas pożywiania się, to oczywiście wasza postać to pożywianie anuluje. Ech, tego jakoś nie lubię. Właściwie podobało mi się to rozwiązanie z Redemption, gdzie mieliśmy po prostu pożywianie jako osobną umiejętność, którą mogliśmy awansować do 5 poziomów, o ile pamiętam. Jakoś nie wiem, piąty poziom to było prawdziwe, właściwie było pewnym pożywianiem, czy pewną szansą na złapanie kogoś i wypicie jego krwi. No, nie ta dyscyplina, wszystko jedno.
No dobra, trochę mi się przyda, odkąd panie wariatki postanowiły się przyłączyć do zabawy. No tak, z kolei jeśli chodzi o to pożywienie w Redemption, to jeśli ktoś pamięta, trwało tam niesamowicie długo i to było po prostu irytujące. Co mamy tutaj? Oh, come on. Ta gra chce naprawdę, żebym wyczerpał mój poziom krwi, co się oczywiście nie stanie, ale... Coś dobrego się tam chociaż znajduje? No, wydaje mi się, że tak. Albo wydaje mi się, że nie. No dobra, trochę amunicji zawsze coś. I telefon, z którym nie możemy zrobić nic. Świetnie. Okej. Ten skrót ujawnił się sam. Nie wiem czemu. Teraz idziemy na górnym poziomem, nad tym korytarzem, którym przechodziliśmy wcześniej i teraz będziemy wychodzić po prostu po drugiej stronie. Jednak znowu przeciwnicy. Jej. Właśnie mi się skończyła wytrzymałość. Ach. Co za ruch. Co za wyczucie czasu. O, come on. Giń. Albo to jest chyba no... Nie, to jest nowa. Nowa gulica. Okej. Daj mi się pożywić. To naprawdę o wiele lepiej działa, kiedy są podczas transu. Chociaż trans często się buguje. Pamiętam, jeśli pożywiacie się na zwyczajnych ludziach, wtedy jest to dosyć głupie, bo często kiedy rzucacie ten trans na te osoby i pożywiacie się na nich, często gra cały czas liczy czas trwania tego transu i może, kiedy on się skończy, może po prostu sprawić to, że osoba, na której się pożywiacie, po prostu was odepchnie, tak znikąd właściwie jest. Czy on właśnie żarł Wandala? Dobra, to model Wandala, ale... Za Wandala! Teraz ciekawe pytanie, dokąd ja mam diabła iść? Najwidoczniej do różowego tunelu. Mogę to zrobić? A, dobra. Nie jest aż takie tanie. Niestety. Okej, chyba się bardziej zabugował niż był pod wpływem działania tego transu.
Come on, wchodzenie na belki w tej grze. Często działa, jednak nie zawsze tak, jak powinno. Dobra, ty stoisz tutaj, a ja się po prostu układam kataną. To naprawdę działa wręcz zaskakująco dobrze.
The voices have increased in frequency and direction of late. They have begun to stay with me long after conversation has ceased and are serving as quite a distraction. I fear others are beginning to notice my preoccupation at the vampire gatherings. I am thinking again of the particular vampire of whom I spoke previously, who I dare not name for my growing fear. If the voices are to be believed, then my caution is warranted, for they speak of his blackest crimes, both past and future. More than once I have seen the suspicion in his eyes and heard the distrust in his voice when speaking with me. The fear must register on my face, as it is all I can do in these moments to keep from crying out in chorus with the voices.
W porządku, tutaj widzieliśmy, znaczy słyszeliśmy o kolejnej cesze Malkawian. Jest to właśnie ta sieć Malkawian, z którą komunikował się Grout. Najwidoczniej z powodu pewnego wampira, który jest na tyle potężny, żeby wzbudzić w nim strach.
I am no longer safe. I know it. The voices have proven themselves authentic, and I have withdrawn from the Vampire Society entirely. My absence will no doubt draw attention, but I could no longer hold my fragile composure around the ravenous eyes of my vampire peers, especially not around him. The voices compelled me to make what I fear is a Faustian bargain, but I had to, for their demands are constant and merciless. I have secluded myself within the mansion. I know he will strike out at me. He will go to any length to achieve his ambitions, and he knows that I know. I have taken precautions to protect my beloved wife. Her cure will have to wait until our immediate safety is guaranteed. The mansion was constructed with security in mind, but at that time I was not privy to the full range of vampire capabilities. The voices echo in the twisted corridors of my psyche, dark whisperings of a macabre and formless menace, the approach of which portends an end, an end to all of this.
W porządku, powodem, dla którego nie odzywałem się, to właściwie koniec etapu, jaki się nieuchronnie zbliża.
I mam właściwie z tym problem. Mam problem z tą wielkim szklanym słoikiem, który służy za... Nie wiem, zawsze to mi się kojarzyło z jakąś dziwną pozytywką. Jednak, jak dowiedzieliśmy się z dzienników, żona Grouta jest w stanie jakiegoś uśpienia, jakiejś pseudohibernacji, który to stan umożliwia jej przetrwanie tej choroby. I właściwie nie jestem pewien, na co ona jest tak naprawdę chora. Przy okazji, ta górna część sukni, czy nie wiem, co to jest gorset, wygląda trochę jak pancerz. To nawet jest pancerz. No. I tak, nigdy tego nie rozumiałem, czy to jest właśnie jego żona? No, wygląda, jakby była zatrzymana w czasie, ale po co ktoś by chciał ją wystawiać w taki sposób? Ja nigdy tego nie rozumiałem, nawet w tym, patrząc na jakieś inne uniwersa, na przykład od razu przychodzi nam na myśl DC Universe i Mr. Freeze, który także ma żonę zakonserwowaną w takim pojemniku. To nigdy do mnie nie przemawiało. I tak okazuje się, że przyszliśmy jednak za późno, żeby pogadać z Grautem, gdyż to są jego szczątki. Także bardzo ważne, żeby wziąć to. Jest to Tarul Fang. Tutaj jest to artefakt, który obniża nam szansę na wpadnięcie w szał o 1, czy daje nam modyfikator. Także mamy pojemnik, którym pewnie coś było w oryginale, jednak zostało wywalone przez moda. Nie pamiętam.